Ready? Znakomicie, to ja też ready.
Ready, steady, mate.
Ready, steady, motherfucker.
Squad, anyone, anyone, yoga muito. That's what the beer clan can do. Cheat and flame fanatics. Can someone help me to make a clan? I need 3 players. Oh. Nice. Oh, nice.
Boże, nie, ja zapomniałem włączyć tego trybu jebanego.
Search i destroy.
Jak jeszcze trafią się ludzie z anarchii.
Z czego?
Mhm, mhm.
Anarchy? Anarchia to bardzo zła rzecz.
Jest w teamie przeciwnym, kurwa, z anarchy, nie? No, pierdolę.
Czyli cheaterzy.
No skurwiele jebani. No, muszę kasztelankiem popić, bo...
Zamówiłeś kepsa?
Nie, jeszcze nie.
Zamów teraz, zanim on przyjedzie, kurwa. Żebyś był gotowy na kurwa diabła.
Tak, i znowu będzie czekał pod ramą, kurwa, 20 minut. Taki, no tylko skończę mecz. Takie, dobra, kurwa. <laughs>
Dopiję mojego energetyka, co ostatnio piłem.
Zaraz Batmany się wysypią, kurwa.
Nic ciekawego.
Aha.
Kurwa, ładuj się szybciej.
O Jezu, kurwa.
Kurwa, mam bareta. Co robimy?
No, znajdź i znicz. Ty, ale ja... <laughs> Mój zginął, ale się odrodził i zabił tamtego, co go zabił. <laughs> Zajebiste, kurwa. O, ale mi wyjebał sztosa, kurwa. Z bareta. Zajebo.
Kurwa, jakieś te bruki.
Podkłada na A. Bo to my podkładamy jak coś. Ale to.
O chuj.
O, o.
Jak zawsze muszę się odwrócić.
Dupą.
Uff.
No ładnie.
Rainbow Dash.
Rainbow Sra.
Oj, przepraszam. Pięknie go, kurde, zrobiłeś, koleżko.
Fajnie, że teraz mi kurwa nie tamten odpisał jak alibi. Jak ja tu już w meczu, kurwa. Lecę. Dobra, po tym meczu kurczę.
Piu, piu, piu.
Ja pierdolę, ty anarki, no oczywiście, kurwa, że tak.
Chuj. Kurwa mać.
Anarchy, bo to nie ma C tam. Skurwysyny, ty też leżysz.
A może.
A.
Drugi mnie rozwalił. Rozwaliłem tego, co ciebie rozwalił.
<laughs> Znakomicie.
Ten się schował pod tymi.
Harry Potter, kurwa, pod schodami <laughs> śpi.
Idź spać już. Granatę.
Co oni tam pierdolę? Co tam się, kurwa? O, zostaw go, chłopie.
Jak to wygląda?
No. Kurwa, klatka schodowa jak w tym.
Idź, nie bój się, idź zginąć.
W kamienicy, kurwa, gdzieś. Nie bój się zginąć. Tam nogi, kopyta przez ścianę gościowi wystawały. Ale go ktoś zaraz wypierdoli mu. Tam snajper jest.
No nie, oj, tak hałasuje.
No coś tam chuj, nie? Tylko zaraz przez tą dziurę dostanie w łeb, kurwa. O! O! Ale go...
Nie, przeładowujesz.
Kurwa, ty. No, Skar ogólnie szybko się przeładowuje. No nie, czekaj, to jest Skar 12.
O kuźwa ty!
Jaki skurkowany! Ty, to może po prostu my będziemy ginąć, będziemy oglądać, jak inni grają, bo lepiej <laughs> grają, kurwa, od nas.
<laughs> Chyba tak.
Ja
Wezmę sobie Uzi.
O. Bardzo znakomity wybór. Psiu, psiu, psiu. Kurwy na piętrze, to ja sobie biegnę gdzieś. Ja pierdolę. A, no oczywiście, kurwa, już dwóch naszych leży.
Jezus, kurwa, minę widziałem i wlazłem w to gówno.
O. Bardzo ładnie.
Kątem oka widziałem. Coś czerwonego, te lasery, nie?
No, no. Chyba widzę. Coś tam leży.
O, monolit.
Ja pierdolę. Cię kurwo. Ja pierdolę, ty taki...
Kurwa, dał nie! No nie, co on zrobił?
Co nie?
No, ja.
Nie, to przegramy, kurwa.
Masz ten artefakt, czy nie?
Nie.
Nie, nie masz. Chuj.
Gdzie te kurwy są? Gdzie ten artefakt? Ja pierdolę. Jakieś wygibasy.
Tak, tylko co z tego?
Jakbyś dorwał.
Czekaj, to ja muszę go...
A, dorwij tamtego i wygramy. 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1.
Chuj. Ja pierdolę. Gdzie on kurwa? Ja pierdolę!
A, prawie, prawie. Ja ci powiem, że prawie.
Ta kurwa specjalnie się schowała, bo wiedziała.
No.
Ach, kurwa. Nie no, biorę kurwa coś ciężkiego. Najlepsze jest to, że ten żubr zwykły, jest lepszy od tego bizona czerwonego za ten. Za golda, kurwa.
Pieniądze.
Chodzi o pancerz.
Co my robimy? A, teraz bronimy?
No teraz bronimy, tylko... Gdzie te kurwy się podzieły? Z której strony oni mogą ten? Bo oni mogą albo zielone.
Kurwa, nie to.
Bardzo ładnie.
Nie to, o Jezus.
To ty tam coś rzuciłeś, kurwa?
Jak? Ty widziałeś typa?
Nie.
Zobacz na ten, po prawo.
A.
Listriki. Kurde, o!
O!
Dobrze. Na górę.
Na górę idzie?
Lecę. Tak.
Mam cię, No sam zostałem znowu!
Zjebana ta gra.
Pierdol...
Ten jaką czapę miał.
Wyjeba...
O.
Kurwa co? Chujów.
No i no giniesz, no co.
Ja już tego nie rozbrałem. Jeszcze wystrzeliłem, kurwa. Ja pierdolę.
<laughs> Stresik.
No, ale mi kurwa... Jebany.
Co za gówno.
Ciekawe, czy diabeł nadal brzmi jak Bungo 21.
Kloc.
<laughs> No, jak mu się dziecko urodziło, to się tylko jak klocuch brzmi. No siema! Mam cię, kurwo. Ja
Co ty gadasz?
Kurwa. Dobrze, że gość miał Alzheimera, to mnie nie trafił, kurwa. Ty, kolejny jest pode mną!
Bo?
Tak, pode mną jest.
Jestem też pod tobą trochę.
Schodami jest. A bo artefakt tu leży!
Kurwa mać! Pierdolę, jak zawsze w plecy muszę dostawać.
A, okej. <laughs> Ty on tam w końcu był na górze czy na dole samym?
Co? Na dole był.
A na dole.
W samym dole, jak dostałem w plecy, to byłem na dole.
Kurwa. Najgorzej.
Jak zawsze, ja to kurwa mam zajebiste to szczęście. Kurwa, znowu nie ten. Jezu.
<laughs> Nie ten. Ja pierdolę, rozjebał mnie przez szafę! <laughs> Schował się w szafie, Joanny.
Nie udało się patrzę.
Się zastanawiałem. Tak, tak, one są za tymi, tam dalej.
Ty?
Leżę, ja, tak, to ja. Dzień dobry. On za szafami tam już jest. Jak nic. Albo poszedł gdzieś indziej. Uważaj.
Jaka jest tam. Ja już myślałem, że pójdą kurwa.
Oho.
O.
Ty, podłożyliśmy teraz shot. Nie, czekaj, to my? Nie, to my bronimy, kurwa.
Nie, co?
Ja pierdolę, my bronimy. Mi się pojebało. Ale mu wyjebał, teraz kurwa to rozbroi. A mu wyjeba... Dobrze mu pokazałeś, kurwa.
<laughs> A masz.
<laughs> A masz!
<laughs>
Kurwa, kara boska ich dosięgnie, zaraz ich tam przypierdolę. Może spróbuję gdzieś tam z prawej strony sokomować ich. Ciekawe. Ja pierdolę! Rozjebał mnie jak chciał.
Jo, cię kręcę, ale się wjebał. A skąd on wiedział?
No wiedział, wiedział, po prostu wiedział.
Jak on się nazywał? Czy oni nie są w teamie? Nie, on oboje nie żyją.
Też odrzutów nie mają tych broni, kurwa, nie.
Nie, po prostu los... Znaczy, ogólnie, no niestety ten Vostok Games zajebiście ich zrobił.
Uff. Uff, pięknie.
Vostok Games powiedziało, że tam makra, nie, że makra w myszce, jak masz dojebaną myszkę, to nie, to spoko, to może być.
Że jebać, kurwa, wszystko.
No to kurwa ludzie korzystają, nie? W zasadzie to ja też mógłbym sobie ustalić, ale mi się nie chce. Jestem zbyt uczciwy człowiek. <laughs>